Cześć, z tej strony Paweł z kanału FlyTruck. Dzisiaj postanowiłem pokazać Wam ostatni już odcinek w stronę Bytomia, tej linii od Raciborza, która biegła. Zaraz wystartuję, coś tam Wam pokazuję. Tutaj w okolicach Zabrza Północ, Zabrze Biskupice. No i polecimy w stronę Bytomia, Miechowice, no i Karb na koniec. Także zapraszam na film. Tak, bardzo dzisiaj wieje, także zobaczymy, jak będzie z lotami z drona. Tam troszeczkę nagrałem kawałek od Zabrza Północ do Biskupic. Jestem teraz akurat przy mostku nad trasą 88. Tak, tutaj właśnie dołem biegła wąskotorówka wzdłuż. Tak, i tutaj dalej za mostem też i dalej w stronę Bytomia. Tutaj jeszcze póki co biegła równolegle do toru <laughs> do szerokości normalnej. A później się będzie odgałęziała trochę, odchodziła trochę w prawo i będzie biegła, przejeżdżała później górą mostem, który Wam postaram się pokazać, nad trasą 88 w kierunku Miechowic. Tak, tutaj widzimy dalszą część, gdzie biegła wąskotorówka. No w tym momencie jest tam remont, no i nie będę się za bardzo kręcił, bo to może panów denerwować. Wydaje mi się, że jeśli nie mylę, to tam dalej leciała wąskotorówka i dopiero się oddalała w prawo. Tak, tutaj mamy stary most, już w sumie linię nieczynną. Tam jest dalej stara rozdzielnia. Kiedyś zdarzyło mi się tam w środku być jeszcze w czasach, gdy działała. No i tak, nic, lecimy dalej. Tak, jesteśmy już kawałek dalej. Przeszedłem przez mostek nad trasą 88, <laughs> bo byłem pewny, najzabawniejsze, że tutaj są tory, że ta linia jest dalej czynna, no ale <laughs> widać, zarośnięta, nie ma opcji. Tak, a tutaj najprawdopodobniej dołem, gdzieś w tych okolicach, tak mi się wydaje, w tych okolicach odgałęziała się wąskotorówka. Leciała wzdłuż tego nasypu i potem tamtym mostkiem, który widać w oddali, Może uda mi się tam też dostać, ale no to zobaczymy. Tamtym mostkiem przebiegała dalej w stronę Rokietnicy. No, dotarłem nad ten mostek, o którym przed chwileczką wam opowiadałem. U góry lecą rury najprawdopodobniej ciepłownicze. Doszedłem tutaj od strony osiedla Młodego Górnika w Zabrzu. No, po nasypie, nie powiem, <laughs> nie jest to łatwa droga. Straszna gęstwina, no ale fajne miejsce w sumie. Tak, tutaj podejdę trochę dalej. Widać, ładne jeszcze murki zostały z mostku. No dalej nie będę wchodził. Dojdę ewentualnie tylko do zabezpieczenia, żeby coś się nie stało, bo nie wiadomo, w jakim stanie jest ten most. W sumie, kurde, nawet go nie za bardzo widać. O, czekajcie, to jest jakaś szczelina. Coś przez szczelinę będzie widać. No, tak ten mostek wygląda. I tamtędy dalej, tak jak rury idą, biegła wąskotorówka. Nie będę już tam wchodził, bo to nie ma sensu. Tam jest obok, to jak widać, koksownia Jadwiga. No nie chcę tam nikogo, żadnych ochroniarzy denerwować, ani nikogo, kto co by się zastanawiali, kto się tam kręci. No i tak, tutaj to biegnie. A ja sobie pójdę tym razem już dołem. Tak, porozglądałem się i stwierdziłem, że jednak lepiej wrócić tą samą drogą, którą przyszedłem tutaj. Jak widzicie, tu jestem na górze nasypu. I najzabawniejsze, często tą drogą przejeżdżałem tą, która biegnie na dole. Nią, kurczę, nie pamiętam, 111 chyba autobus jeździł. Pod tymi mostami przejeżdżałem i nigdy nie miałem pojęcia, że ten most, ten pierwszy most, pod którym się przejeżdża, to jest właśnie most od wąskotorówki. O, zresztą zaraz wrzucę wam zdjęcie. O, tu jest jakieś zejście, to sobie tędy zejdę, a ja wam wrzucę zdjęcie tego mostku. Tak, tutaj jest ten mostek od strony właśnie osiedla Młodego Górnika, a zaraz wam pokażę zdjęcie z drugiej strony. Tak, a tutaj dalej, tą stroną już jesteśmy po drugiej stronie mostu. Nasypem wąskotorówka biegła dalej w stronę Bytomia. Tutaj leciała wąskotorówka wzdłuż, praktycznie kawałek tutaj wzdłuż ósemek dalej i odbijała w lewo. O, tam widzimy stare lokomotywy. Co prawda nie wąskotorówki, ale też może jakieś zdjęcia porobię, wrzucę.
I tak, zobaczymy, co tam dalej będzie. Z tego, co widziałem na Google Maps, to jest jakiś stary mostek nad torami. Jakieś takie duperelki. No zobaczę, znając życie też dzisiaj nie zdążę już całości nagrać, bo na godzinę 14 mam załadunek. Jest godzina 12, także chwilę jeszcze się tu pokręcę, może coś polatam, bo akurat troszeczkę wiatr się uspokoił. No i będę się zbierał. No i tak, i tu będzie moja końcówka. Doszedłem do <laughs> mostu. Kuźwa. Myślałem, że jednak to będzie most, ale o dziwo są podkłady. <laughs> Myślałem, że mostek będzie, ale został rozebrany. Żadnego śladu. Jestem już po drugiej stronie. <clears throat> Jak widzicie, za mną jest <laughs> to, co myślałem, że będzie mostem. Niestety nie zostało po nim śladu. Chociaż to już grube, naprawdę grube lata, także domyślałem się, że tak będzie. No nic, no, ja przyszedłem tutaj, zaparkowałem koło Plejady, przyszedłem pieszo z nadzieją, że tutaj może coś więcej będzie do nagrywania, ale szczerze mówiąc nie widzę sensu tu nagrywania, za bardzo nawet nie ma gdzie wystartować też dronem. Może gdzieś dalej w kierunku Karbia od Plejady wystartuję i tam ponagrywam. A na razie pokażę wam kilka zdjęć tutaj z tych okolic. Też taki stary, rozebrany mostek znalazłem. W miarę fajnie wygląda, także też wam pokażę. No i lecimy dalej w kierunku Karbia. No i na Karbiu zakończymy. Dobra, lecimy. No, jeszcze też stwierdziłem, że pokażę wam gęstwinę, jaką się przedzierałem. Chociaż z drugiej strony też tak fajnie się tutaj chodzi, bo nie ma ludzi, dzicz troszeczkę. Zaraz wam pokażę nagranie, dlaczego tak lubię tutaj w takich dziczach chodzić. Jak to w sumie pięknie. I co najlepsze, teraz się uciszę, posłuchajcie. Żeby nie te samochody, to by było przepięknie. Żeby nie było słychać tych samochodów, to by było przepięknie. Dobra, lecimy dalej. Tak, to jest mostek, o którym wam mówiłem. Czy mostek, pozostałości po mostku.
Tam górą biegła wąskotorówka z Zabrza w kierunku Bytomia Karbia. A tutaj dołem biegła linia do KWK Miechowice, a w drugą stronę do, no w kierunku Zabrza, tam elektrociepłowni i tym podobnych. I w sumie do KWK Zabrze też. No, jesteśmy w okolicach Plejady. Tutaj z tamtych zarośli wyjeżdżała wąskotorówka. Jechała tutaj, gdzie jest rondo. I tędy pod tym mostem, który został później zagospodarowany jako ścieżka. I dalej w kierunku Karbia. A pokażę wam trochę z góry na to. Tak, i znajdujemy się na Karbiu. Tutaj wąskotorówka kawałek za mną przejeżdżała przez drogę. Zaraz wam pokażę zdjęcie. Tutaj właśnie jest przejazd. Jedyne co zostało właśnie kawałek torów tutaj w okolicy, po tej części wąskotorówki. No, jedziemy na drugą stronę Karbia. No i tak dochodzimy do ostatniego punktu naszej podróży. Do łączenia się kolejki wąskotorowej, tej, której tutaj widzicie za moimi plecami, leci w kierunku Bytomia, centrum, a tutaj w tą stronę, w kierunku Miasteczka Śląskiego. Tu widać wszystko ładnie utrzymane, elegancko, kurde. Pytałem się tego stowarzyszenia, które prowadzi tą linię, czy planują coś robić w kierunku Zabrza. Dostałem informację, że nie, że jest to nic, no żadnych planów nie ma w tym kierunku. No i też z drugiej strony, patrząc po tej linii, nie dziwię się wcale. No i tak, zaraz wam pokażę mniej więcej, w którym miejscu się rozdwajała linia. No i na tym zakończę. No i tyle. Także dzięki za obejrzenie. Zapraszam do następnego filmu.
No w sumie to jeszcze dogram kawałek. Tutaj właśnie elegancko widać miejsce, w którym się najprawdopodobniej tak na 99% rozwidlała wąskotorówka i w lewo biegła na Zabrze, a w prawo na Miasteczko Śląskie. No, to jeszcze raz dzięki za obejrzenie i do zobaczyska. Pa!